Warsztaty ceramiczne to ceniona na całym świecie forma spędzania wolnego czasu. W fabryce naczyń kamionkowych Manufaktura są do tego doskonałe warunki. Zapraszamy na warsztaty dzieci, dorosłych i całe rodziny. Lepienie w glinie zrelaksuje każdego, a dzieci nabędą umiejętności plastycznych i manualnych. Na koniec własnoręcznie ulepione naczynie zostanie wypalone w piecu i sprezentowane autorowi. Warsztaty w manufakturze codziennie w dni robocze od ósmej do trzynastej.
Przed nami dziewiąta edycja ogólnopolskiego koncertu charytatywnego Zaczarowane Święta z Fundacją Tauron. Już ósmego grudnia o godzinie siedemnastej w hali widowiskowo-sportowej Parku Sportowego Złotnicza w Jeleniej Górze wystąpią finaliści festiwalu Zaczarowanej Piosenki oraz gwiazdy polskiej sceny muzycznej Pectus i Cleo. Aby wziąć udział w tym wyjątkowym wydarzeniu, należy nabyć cegiełkę w cenie dwudziestu złotych lub zaproszenie V I P w cenie stu złotych w siedzibie telewizji Dami przy ulicy Kilińskiego cztery w Jeleniej Górze lub bezpośrednio przed samym koncertem. Przy czym należy pamiętać, że liczba miejsc jest ograniczona. Telewizja Dami, Fundacja Tauron oraz Ośrodek Kultury i Sztuki we Wrocławiu zapraszają!
Przyjmę zlecenie na pracę w branży budowlanej, wykończenia wnętrz, remonty łazienek, płyty wieloformatowe. Wszystko w najnowszych technologiach. Posiadam trzydziestopięcioletnie doświadczenie w pracy za granicą. Szwajcaria, Francja, Niemcy. Kontakt pod numerem telefonu siedemset trzydzieści jeden zero osiem dwadzieścia dwa pięćdziesiąt cztery.
Święty Mikołaj w Kinderstacji w Bolesławcu. Już szóstego grudnia bieżącego roku o godzinie siedemnastej zapraszamy na wspaniałą zabawę i liczne atrakcje. Tańce, hulańce, zdobienie świątecznych dekoracji oraz pierników ze Świętym Mikołajem. W programie loteria numerka z biletu, konkursy z nagrodami, słodki poczęstunek. Zapisz się już dziś! Zabawa na terenie zakładu B Z M O przy ulicy Kościuszki osiem w Bolesławcu. Wszelkie informacje pod numerem telefonu siedemset dziewięćdziesiąt dwa siedemset osiemdziesiąt dziewięć sto osiemdziesiąt jeden. Czekamy na Ciebie!
czwartego grudnia, środa, Dzień Świętej Barbary. Bogdan Mazurkiewicz, zapraszam Państwa na wydarzenia. Nawiązują się samorządowe i biznesowe kontakty między Dolnym Śląskiem a Mołdawią. W ich ramach ma być między innymi rozwijana współpraca w branży winiarskiej. Mołdawianie tym słyną, a dolnośląscy winiarze chcą się od nich uczyć. W listopadzie doszło do pierwszej wizyty samorządowców i przedsiębiorców z Dolnego Śląska w Mołdawii w ramach misji gospodarczej. Regionalną gospodarkę reprezentowali przedsiębiorcy z branży winiarskiej, kosmetycznej, spożywczej oraz hotelarskiej i prawniczej.
Bardzo obiecująca wizyta, jak każda wizyta zagraniczna, miała na celu po pierwsze poznanie z, się z samorządami lub przedstawicielami rządu i regionu, a po drugie w każdej takiej wizycie uczestniczy grupa biznesowa. Kilkanaście osób z biznesu uczestniczyło. Pozawierane zostały wstępne, czyli rozpoczęte zostały wstępne umowy, pewnie, pewne przyrzeczenia, dano sobie chwilę czasu na to, żeby te porozumienia podpisać.
Przedstawiciele Dolnego Śląska uczestniczyli między innymi w Moldova Business Week, a także w Dolnośląsko-Mołdawskim Forum Gospodarczym zorganizowanym w Centrum Rozwoju i Przedsiębiorczości Polska-Mołdawia. Podczas forum zaprezentowano potencjał gospodarczy Dolnego Śląska, a także wszystkich przedsiębiorców, uczestników misji.
Głównym produktem Mołdawii są wina. W delegacji tej było, było dużo osób, które zajmuje się winiarnia, winami, produkcją win. I muszę powiedzieć, że Dolny Śląsk powoli staje się centrum winiarstwa w Polsce i myślę, że, że to osiągniemy, a więc olbrzymie doświadczenie, jakie ma Mołdawia.
Te rozmowy były naprawdę bardzo obiecujące, ale Mołdawia to biedny kraj, dlatego też kwestia przetwórstwa rolno-spożywczego ma tu ogromne znaczenie.
Zdaniem Bartłomieja Zdaniuka, ambasadora Polski w Republice Mołdawii, kontakty nawiązywane pomiędzy polskimi i mołdawskimi przedsiębiorcami od kilku lat dają dodatkowy impuls do rozwoju gospodarczego Mołdawii, ponieważ potrzebne są tam inwestycje w każdym obszarze. Polska, Dolny Śląsk odpowiada zaś na tę potrzebę. Na bolesławieckim rynku już świątecznie stanęła choinka, imbryk z filiżanką i pojawiło się świąteczne oświetlenie.
Trudno przejść obojętnie obok choinki, która we wtorek po południu stanęła na bolesławieckim rynku. Tym razem na świątecznym drzewku dominuje złoto i srebro, a całość dopełniają czerwone bombki. Czy aby na pewno bombki są nietłukące, sprawdzają to dzieci, które nie odmawiają sobie przyjemności dotknięcia błyszczącej ozdoby.
Wszystko co błyszczące, wiadomo, bardzo, bardzo lubi takie. Więc na pewno choinka zrobiła na niej duże wrażenie i, i jeszcze przyjdziemy filiżanki pokazać, więc na pewno będzie opowiadać tacie po swojemu.
To ten ostatni właśnie wieczór, tu się schodzą niektórzy. No, bardzo fajnie, bardzo fajnie.
Przechodzący obok choinki bolesławianie nie odmawiają sobie przyjemności zrobienia zdjęcia. W sąsiedztwie choinki stanął imbryk z filiżanką, który także jest wdzięcznym obiektem do fotografowania.
Co roku robię, teraz wysyłam koleżance i zapraszam ją do siebie na kawę.
Świąteczne dekoracje w rynku nie dają zapomnieć o zbliżających się świętach.
No jeszcze jest trochę czasu, ale już jest świątecznie, pięknie. W Bolesławcu jest super.
Bolesławiecki rynek jest już przygotowany na święta, światełka pojawiły się już też na drzewach i latarniach w rynku.
A teraz zapraszam Państwa na blok wiadomości w skrótowej formie. Bolesławieccy policjanci przeprowadzili akcję zatrzymania osób, które notorycznie łamią prawo i ukrywają się przed wymiarem sprawiedliwości. W ciągu jednego dnia zatrzymano sześć takich osób. Każda z nich miała do odbycia karę więzienia za rozbój, kradzież z włamaniem, groźby i złamanie sądowego zakazu. Wśród nich były dwie kobiety i czterech mężczyzn w wieku od dwudziestu dwóch do czterdziestu siedmiu lat. Wszyscy trafili do zakładów karnych. W czwartek, piątego grudnia w Bolesławieckiej Komendzie Powiatowej Policji będą drzwi otwarte dla zainteresowanych pracą w tej formacji. Będzie można tam przyjść w godzinach od dziesiątej do siedemnastej i otrzymać informacje o zasadach rekrutacji do policji oraz specyfice pracy policjanta.
Wyłoniono laureatów wśród najlepszych dolnośląskich organizacji pozarządowych w ramach konkursu Zdolne N G O. W Dolnośląskim Centrum Filmowym odbyła się gala konkursu, na której uhonorowano między innymi laureatów dwóch konkursowych kategorii, a zostali nimi Fundacja Promyk Słońca oraz Fundacja Eudaimonia.
W ramach miejskiego programu Bezpieczny Bolesławiec oraz innowacji pedagogicznej Przedszkola Publicznego numer dwa Bezpieczny i Zdrowy Przedszkolak w placówce gościli bolesławieccy policjanci w towarzystwie komisarza Lwa. W ramach spotkania odbyła się prelekcja na temat bezpieczeństwa w ruchu drogowym oraz edukacyjny spacer, podczas którego policjantka przybliżyła dzieciom podstawowe zasady bezpiecznego i prawidłowego zachowania podczas przechodzenia przez jezdnię oraz zwróciła uwagę na emblematy poprawiające ich widoczność na drodze. Muzeum Ceramiki zaprasza już od piątku do zwiedzania wystawy prezentującej bajecznie kolorowe szopki krakowskie ze zbiorów Muzeum Nadwiślańskiego Parku Etnograficznego w Wygiełzowie i Zamek Lipowiec. W kolekcji tamtejszego muzeum znajdują się monumentalne szopki autorstwa uznanych szopkarzy, wykonane w ramach konkursu na najpiękniejszą szopkę krakowską. W Krakowie odbył się trzeci memoriał Oldboyów Straży Pożarnych w halowej piłce nożnej, traktowany jako nieoficjalne Mistrzostwa Polski Oldboyów Strażaków. W memoriale udział wzięło pięć województw i gospodarze. Z reprezentacją Komendy Wojewódzkiej Straży Pożarnej we Wrocławiu wystartował Piotr Pilarczyk z jednostki w Bolesławcu. Reprezentacja Komendy Wojewódzkiej we Wrocławiu zajęła drugie miejsce, nie przegrywając w turnieju żadnego meczu i jako jedyna drużyna zremisowała z mistrzem Strażakami z Katowic.
Święty Mikołaj zaprasza w piątek na spotkanie z dziećmi w holu Bolesławieckiego Ośrodka Kultury. Dla wszystkich rodziców to dobra okazja, aby przygotowane prezenty wręczył ich dzieciom sam Święty Mikołaj.
W najbliższy piątek Święty Mikołaj będzie miał mnóstwo pracy z workiem pełnym prezentów. Musi zajrzeć do wszystkich, którzy zasłużyli na podarek. Tego dnia będzie w wielu miejscach, jak co roku pojawi się też w Bolesławieckim Ośrodku Kultury.
Mikołajki to jest taki szczególny czas, że najbliższym możemy okazać wdzięczność za to, że po prostu są. Organizujemy różnego rodzaju atrakcje, kupujemy prezenty, no i dajemy je właśnie swoim pociechom, mamie, tacie, babci czy dziadkowi. I też w naszym ośrodku zagościła taka tradycja, że możemy wręczyć prezent w taki niepowtarzalny sposób.
Z Mikołajem będzie można się spotkać w holu Bolesławieckiego Ośrodka Kultury, oczywiście w piątek szóstego grudnia. Przygotowany dla dzieci prezent trzeba tylko przekazać Śnieżynce, która dopilnuje, aby niespodzianka trafiła do właściwej osoby. Oprócz tego dzieci będą mogły wykazać się kreatywnością przy wykonywaniu świątecznych ozdób i prezentów.
Dodatkowo dla najmłodszych przygotowaliśmy warsztaty plastyczne, podczas których będą mogły stworzyć niepowtarzalne prezenty dla swoich najbliższych, przyjaciółek, kolegów, koleżanek, dla mamy, dla taty, a dodatkowo skonstruować ozdobę świąteczną.
Mikołaj będzie czekał na dzieci w holu Bolesławieckiego Ośrodka Kultury między godziną piętnastą a osiemnastą.
Po reklamach nadamy prognozę pogody dla Bolesławca na czwartek. Po niej zapraszam na dwa reportaże dotyczące dzisiejszego święta, czyli Świętej Barbary. Dotyczyć one będą górników. Jeden będzie o historii kopalni Konrad w Iwinach, a drugi to relacja z karczmy piwnej Konrada w dwutysięcznym roku. Zapraszam do oglądania, a ja już dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.
Sylwester dwa tysiące dziewiętnaście w Kinderstacji. Już trzydziestego pierwszego grudnia o godzinie siedemnastej serdecznie zapraszamy wszystkie dzieci na sylwestrową i niezapomnianą zabawę z wieloma atrakcjami. Imprezę rozpoczniemy uroczystą kolacją oraz kinem z popcornem. W programie rozmaite gry i zabawy sylwestrowe, a dla łasuchów wiele pysznych przekąsek na zimno oraz na ciepło. Z Kinderstacją pożegnajmy stary rok i przywitajmy nowy. Spędź ten magiczny czas z nami! A rano ugościmy Cię pożywnym śniadankiem. Zapisy i informacje pod numerem telefonu siedemset dziewięćdziesiąt dwa siedemset osiemdziesiąt dziewięć sto osiemdziesiąt jeden. Zadzwoń już dziś i zapisz się na niezapomnianego Sylwestra w Kinderstacji. Kinderstacja, Zabobrze dwa Bolesławiec. Czekamy na Ciebie!
Sprzedam dom parterowy, wybudowany w dwa tysiące siódmym roku, usytuowany na osiedlu kwiatowym w Bolesławcu. O powierzchni stu trzydziestu pięciu metrów kwadratowych, działka czterysta dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych. Trzy pokoje, kuchnia, łazienka, poddasze użytkowe z możliwością do zamieszkania. Taras, piwnica, garaż. Budynek ogrzewany piecem lub kominkiem. Możliwość podłączenia gazu. Działka ładnie zagospodarowana, bardzo dobra lokalizacja. Cena sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Wszelkie informacje pod numerem telefonu pięćset trzydzieści cztery sześćset dziewiętnaście siedemset trzydzieści trzy.
ósmego grudnia zapraszamy Państwa na wyjątkowy koncert Zaczarowane Święta dwa tysiące dziewiętnaście. Na scenie wystąpią gwiazdy polskiej sceny muzycznej Cleo i Pectus.
It's another rock and rolling Christmas.
Zaśpiewają również uzdolnione dzieci z Fundacji Anny Dymnej Mimo Wszystko oraz wokaliści z Dolnego Śląska. Start godzina siedemnasta w hali Parku Sportowego Złotnicza. Bilety do nabycia w siedzibie T V Dami przy ulicy Kilińskiego cztery w Jeleniej Górze oraz przed koncertem. Ilość miejsc jest ograniczona. Tego wydarzenia nie można przegapić. Partnerem głównym jest Fundacja Tauron, a patronat honorowy objęli marszałek województwa dolnośląskiego Cezary Przybylski oraz prezydent Jeleniej Góry Jerzy Łużniak.
Nowo otwarty sklep zoologiczny Centrum Pupila. Tutaj znajdziesz wszystko, co niezbędne dla swojego czworonoga. W ofercie posiadamy karmy bytowe i weterynaryjne, preparaty eliminujące pasożyty wewnętrzne i zewnętrzne, przysmaczki dla psów, kotów, gryzoni, królików, ptaków oraz pokarmy dla ryb. Szeroki asortyment, świetna lokalizacja oraz atrakcyjne ceny sprawią, że naprawdę każdy wyjdzie od nas zadowolony. Serdecznie zapraszamy do naszego sklepu przy ulicy Asnyka siedem w Bolesławcu.
W nocy ze środy na czwartek temperatura spadnie w Bolesławcu do minus dwóch stopni Celsjusza. W dzień na krótko wzrośnie do trzech stopni ponad zerem. Wilgotność powietrza dziewięćdziesiąt pięć procent w nocy i siedemdziesiąt procent w dzień. Zachmurzenie w nocy będzie bardzo małe, ale wystąpią mgły. Natomiast dzień będzie bezchmurny. Ciśnienie atmosferyczne tysiąc dwadzieścia hektopaskali. Wiatr wiał będzie z prędkością do piętnastu kilometrów na godzinę z kierunków zachodnich.